Dzień dobry, Anna Trajanowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania wtorkowego wydania Kuriera Ostrowieckiego. W minioną sobotę po generalnym remoncie wznowiło działalność Biuro Wystaw Artystycznych w Ostrowieckim Browarze Kultury. Wystawa składająca się z ponad dziewięćdziesięciu prac artystów Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie tworzących między dziewiętnastym a dwudziestym pierwszym wiekiem stała się magnesem dla wielu miłośników sztuki, aby w tym dniu odwiedzić B W A.
Tłumy gości pojawiły się w nowo otwartych salach Biura Wystaw Artystycznych tego sobotniego popołudnia. I była to nie tylko chęć przekonania się, jak po modernizacji Browaru Saskich prezentują się sale Ostrowieckiej Galerii Sztuki. Tym, co mogło zachęcić do odwiedzenia B W A, była niezwykła, nawet jak na tego typu miejsce, wystawa prac najwybitniejszych polskich artystów malarzy.
Debiut i to bym powiedziała z hukiem, bo mamy wystawę, której w Ostrowcu ja nie pamiętam, żeby była ani w muzeum, a już na pewno nie w Biurze Wystaw Artystycznych. My stricte zajmujemy się sztuką współczesną, a to są zbiory muzealne, o które tak naprawdę bardzo trudno, bo nikt nie wypożycza Galeriom Sztuki Współczesnej zbiorów muzealnych. No mamy osiemdziesiąt osiem prac wielkich nazwisk. Udało się, chcieliśmy zainaugurować naszą działalność w nowej siedzibie Biura Wystaw Artystycznych. Bardzo się cieszymy, że mamy dużo gości, że o nas pamiętają. Mamy nadzieję, że ci, którzy przychodzili przez te dwadzieścia pięć lat, bo za rok będziemy obchodzić dwudziestopięciolecie, będą przy nas trwali, a ci, którzy pierwszy raz dziś zobaczą naszą galerię, do nas dołączą.
Unikatowość tej wystawy tworzą najsłynniejsze nazwiska z panteonu polskich twórców. Tym, co ich łączy, to związki z Krakowską Akademią Sztuk Pięknych, gdzie uczyli się warsztatu lub wykładali. Ostrowiecka wystawa wpisuje się także w kończące się w tym roku obchody stulecia działalności tej krakowskiej uczelni.
Wystawa jest przekrojowa, pomyślana. Są i współcześni artyści, bo są moje prace i profesora Fiołkowskiego, i profesora Stanisława Rodzińskiego, ale są także prace bardzo ważnych z punktu widzenia historycznego i artystycznego artystów, którzy byli albo rektorami, albo profesorami, albo absolwentami Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. I taką wystawę jest bardzo trudno zrobić, a ponieważ okoliczności były wyjątkowe, ja to zaproponowałem i poleciłem panią Annę Król, panią doktor Annę Król, która y, zrobiła już niejedną dużą wystawę i muzealną, żeby pomyślała o tym, jakby to skonstruować. Macie naprawdę fantastyczne prace, bo bardzo rzadko widuje się te prace Tadeusza Makowskiego czy Józefa Czapskiego, no legendarne postacie y, sztuki polskiej, Są, wypożyczałem ze swojego gabinetu autoportret Jacka Malczewskiego. No są nazwiska i artyści, o których uczymy się już w szkole podstawowej.
Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie ma ten zaszczyt i tę możliwość i jest tą uczelnią, która wykształciła wielu wspaniałych artystów, przede wszystkim tworzyła sztukę. I tutaj absolutnie świadomie pokazałam kilka takich zasadniczych problemów. Po pierwsze, Grottger i Matejko. Matejko, pierwszy dyrektor szkoły, Grottger, twórca naszej wizji narodowej i ich uczniowie, Malczewski, Fałat, Leon Wyczółkowski i wielu innych. Ale też moim zamierzeniem było pokazać, zderzyć z współcześnie żyjącymi rektorami, byłymi i obecnymi tej akademii, czyli Stanisławem Tabiszem czy Adamem Wsiołkowskim. Jest szczęśliwa godzina malarstwa polskiego. Weiss, Wyczółkowski, Fałat, Axentowicz. Jest też przykład arcyinteresujących artystów z dwudziestolecia międzywojennego, na przykład Tadeusz Makowski zderzony z Jerzym Pankiem. Jerzy Panek był zafascynowany twórczością Makowskiego i możemy tych dwóch artystów razem oglądać. I wreszcie sztuka po czterdziestym piątym. Wajda, Wróblewski, Wsiołkowski, Rodziński, czyli krótko mówiąc interesujące, najważniejsze zjawiska z tego czasu.
Pomysł na pokazanie prac autorstwa właśnie takich tuzów polskiego malarstwa w salach ostrowieckiego B W A był od lat dopracowywany i organizacyjnie dopinany.
Ja kiedyś sobie wymarzyłam taką wystawę, zawsze się zastanawiałam, jak, w jaki sposób można by zdobyć pracę wielkich artystów do Galerii Sztuki Współczesnej. Ponieważ u nas w Radzie Artystycznej mamy rektora Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, a wszystkie wielkie nazwiska, czy chcemy, czy nie chcemy, łączą się z Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, więc sobie wymyśliłam wystawę Artyści Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie od Matejki po Tabisza. I przez kilka ładnych lat próbowałam ją zrealizować i pracowałam nad tym, żeby się udało ją zrobić przynajmniej na otwarcie Biura Wystaw Artystycznych. dziewięćdziesiąt procent tych prac to jest z kolekcji prywatnych i kolekcjonerzy nie chcą, aby ujawniać ich nazwiska. Mamy również pracę z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie i z Muzeum Sztuki Japońskiej Manga.
Wrażenie, jakie robi zobaczenie oryginałów prac najsłynniejszych polskich malarzy właśnie w Ostrowieckiej Galerii Sztuki, jest dla wielu bezcenne, bo niemożliwe do powtórzenia w innych miejscach. To spotkanie z pięknem samym w sobie, jak stwierdził honorowy gość wernisażu, czyli biskup diecezji sandomierskiej.
Piękno jest czymś, co pochodzi od Boga. Rosyjski teolog Ewdokimow mówi, że piękno zbawi świat. I rzeczywiście piękno jest tęsknotą za utraconym Edenem i pragnieniem nieba.
do którego dążymy. Stąd mówi się, że niektórzy mistrzowie malarstwa zanurzali swoje pędzle w niebie, tworząc dzieła, chociażby te, które widzimy na tej wystawie. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję i czujmy się jak w raju tutaj. I z dziełami sztuki, i z, i z największym dziełem sztuki stworzenia, którym jest człowiek. Dziękuję bardzo.
Ta wyjątkowa i unikatowa z racji doboru twórców ekspozycja ma być także wyznacznikiem poziomu dla kolejnych wystaw, ale i całej pracy Ostrowieckiego Biura Wystaw Artystycznych.
Ostrowiecki Browar Kultury to zachowanie dziedzictwa pokoleń. Kiedyś, historycznie sto lat temu, u zbiegu ulicy Sienińskiej i Polnej warzono piwo. Dzisiaj, po stu latach, mamy obiekt, który będzie epicentrum kultury dla, śmiało mogę powiedzieć, regionu. Będzie miejscem twórczych dyskusji, wyjątkowych prezentacji, miejscem spotkań, ale będzie miejscem, który da możliwość odkrycia wielu talentów. Życzyłbym sobie, życzyłbym Państwu, aby nasze dzieci, Państwa dzieci, nasze wnuki mogły kiedyś powiedzieć, osiągnąwszy światowej klasy sukcesy, że swoje pierwsze kroki stawiały w Ostrowieckim Browarze Kultury. I myślę, że to jest najistotniejsze, bo ku temu to ma służyć. Kultura jest czymś wyjątkowym, jest wartością, jedną z wartości, dla których warto żyć. Mamy dzisiaj wyjątkową okazję obejrzeć twórczość najlepszych mistrzów. Malarstwo jest ciszą dla myśli i muzyką dla wzroku. I myślę, że taka sekwencja dla wszystkich nam się należy.
Otwarcie odnowionych wnętrz działającego już od dwudziestu czterech lat Ostrowieckiego Biura Wystaw Artystycznych było także okazją do pochwalenia się nowościami, jakie pojawiły się w tej galerii w związku z przebudową browaru.
Przede wszystkim mamy klimatyzację. Mamy to, o co wszyscy mieszkańcy i nasi goście zawsze zabiegali. Było nam zawsze bardzo gorąco i bardzo duszno. Mamy tą, tę klimatyzację wreszcie i mamy jeszcze jedną dodatkową czwartą salę. Poza tym mamy zaplecze magazynowe. Jeszcze nie jest ono takie, jakie byśmy chcieli, mało, e, niekoniecznie wystarczające na nasze potrzeby, ale już jest. No i mają nasi pracownicy godne warunki pracy. Wreszcie mamy biura.
Premierową wystawę, na której można zobaczyć oryginalne prace czołówki polskiego malarstwa, będzie można oglądać przez najbliższe dwa miesiące. Muzycznym dopełnieniem tego premierowego dla B W A wernisażu był koncert Olgi Bończyk w oddanej zaledwie tydzień wcześniej nowej sali koncertowej zrewitalizowanego browaru.
Jedna z największych sieci sprzedaży biżuterii otworzyła swój pierwszy sklep w Ostrowcu. Firma jubilerska Kruk to renomowany wytwórca autorskich wyrobów ze złota i srebra.
Już od dwóch tygodni w największej ostrowieckiej galerii handlowej funkcjonuje jedna z najbardziej znanych na jubilerskim rynku marek.
W Kruk otwiera w tej chwili salony w miastach, w okolicach siedemdziesięciu do stu tysięcy mieszkańców. Salonu takiego tutaj nie było. Postanowiliśmy zagościć w Ostrowcu na, mam nadzieję, dłużej.
Do tej pory najbliższy salon prezentujący biżuterię tej marki działał w stolicy regionu. Dzięki pojawieniu się w Ostrowcu najsłynniejsze kolekcje tej marki są już dostępne w bezpośredniej sprzedaży.
sto sześćdziesiąt salonów jest w Polsce W Kruka. W ofercie mamy pierścionki zaręczynowe, nasze flagowe, które są dostępne tylko w salonie Kruk, specjalnie są produkowane. Mamy nasze autorskie kolekcje O Hello, Martyny, Ewy Chodakowskiej, Martyny Wojciechowskiej kolekcję mamy, Mai Ostaszewskiej, Przyjaźń, jak i również mamy Kwiaty Nocy, naszą kolekcję i wiele innych.
Właściciele ostrowieckiego salonu podkreślają, że pojawienie się tej najstarszej polskiej jubilerskiej marki właśnie w naszym mieście i tutejszej galerii handlowej ma być uzupełnieniem dotychczasowej oferty tej branży.
Nie chodzi o konkurencję. Na pewno będzie to oferta dla klientów bogatsza, prawda? sto siedemdziesiąt kilka lat tradycji, tradycyjna, prawdziwa, normalna biżuteria zawsze ma swoich zwolenników. Klasyka zawsze się sama obroni. Nie zamierzamy tutaj wyścigów robić. Po prostu chcemy dać taką ofertę, której w Ostrowcu nie było.
A w przechodzącej właśnie prace modernizacyjne galerii handlowej jeszcze tej jesieni mają pojawić się co najmniej dwa sklepy znanych marek.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki posiada wolne lokale użytkowe o powierzchni dwudziestu dziewięciu i dziewięćdziesięciu trzech setnych metra kwadratowego, o powierzchni trzynastu metrów i trzydziestu setnych metra kwadratowego, o powierzchni piętnastu metrów i osiemdziesięciu siedmiu setnych metra kwadratowego, o powierzchni trzynastu metrów i trzydziestu pięciu setnych metra kwadratowego i o powierzchni dwudziestu czterech metrów i dwudziestu setnych metra kwadratowego. Lokale zlokalizowane są na drugim piętrze w budynku administracyjnym spółdzielni na osiedlu Stawki czterdzieści siedem. Cena najmu to piętnaście złotych za metr kwadratowy netto miesięcznie. W cenę wliczono media, czyli centralne ogrzewanie, energię elektryczną, wodę oraz monitoring obiektu. Szczegółowe informacje są udzielane w pokoju numer dziesięć bądź też pod numerem telefonu czterdzieści jeden dwieście sześćdziesiąt dwa czterdzieści czterdzieści pięć.
Efektownie rozpoczęli rozgrywki pierwszej ligi ostrowieccy szczypiorniści. W inaugurującym nowy sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia meczu pokonali oni młode rezerwy puławskich Azotów trzydzieści trzy do dwudziestu czterech.
Z obawami kibice ostrowieckiego Szczypiorniaka czekali na inaugurację ligi. Nieudany poprzedni sezon rodził niepokój o przyszłość drużyny. W przerwie doszło do licznych zmian w składzie. Trener Tomasz Radowiecki miał niewiele czasu na zgranie drużyny. Na inaugurację ligi do Ostrowca przyjechały rezerwy Azotów Puławy. Podopieczni trenera Tomasza Radowieckiego szybko objęli prowadzenie cztery do zera i pięć do jednego i w ten sposób narzucili swój styl gry rywalowi. Bardzo dobrze w bramce spisywał się Michał Piątkowski, który popisał się serią bardzo udanych interwencji. Piłkarze ręczni K S Z O dobrze grali zarówno w obronie, jak i skutecznie w ataku. W dwudziestej minucie gry przewaga K S Z O urosła nawet do dziesięciu bramek. W drugiej połowie goście wyszli bardziej zmotywowani. Grali szybką piłkę i agresywnie w obronie. Przewaga gospodarzy zmalała więc do trzech bramek. Ale był to tylko fragment spotkania. Dość szybko ostrowczanie opanowali grę i ponownie wyszli na bezpieczne prowadzenie. Mogło ono być jeszcze bardziej okazałe, ale wojownicy w tym dniu nie wykorzystali aż ośmiu sytuacji sam na sam z bramkarzem Azotów. Tomasz Radowiecki szczególnie mógł być zadowolony z postawy rozgrywających Pawła Kowalczyka, Dawida Rusina i Bartosza Kogutowicza. Bardzo dobre spotkanie rozegrał także Sebastian Włoskiewicz, zdobywając aż dwanaście bramek. Starał mu się dorównać Kacper Grabowski, ale jego licznik zatrzymał się na dziesięciu trafieniach.
No, mecz ułożył się dla nas, no, powiem szczerze, słabo. Zaczęliśmy bodajże od zero cztery na samym początku, w czwartej minucie. Mieliśmy trzy pozycje ze skrzydła stuprowe, nie zdobyliśmy bramki, natomiast gospodarze byli dużo od nas skuteczniejsi. Wyszli na cztery zero. No i w, w tym momencie można powiedzieć, że z moich zawodników troszeczkę, moich zawodników dopadła troszeczkę trema, trochę brak wiary w własne umiejętności. I, no i tej, do końca pierwszej połowy nie udało nam się odbudować.
Dzisiaj nie, nie, to spotkanie nie było jakimś czymś niesamowitym u nas w drużynie. No, nie wyszliśmy z wielką jakąś werwą, tylko graliśmy troszkę stojąc i myśleliśmy, że samo się wygra ten mecz. No, troszkę za pewni siebie podeszliśmy do tego meczu, a, a na pewno, a na pewno to się nie przełożyło na naszą grę w tym spotkaniu. Po prostu staliśmy w miejscu i czekaliśmy, aż same się bramki rzucą i samo się zagra w obronie, a nasza obrona w ogóle nie funkcjonowała w tym meczu. Nie wiem, czy to kwestia naszego zgrania w, w obronie, czy, czy po prostu tego, że dzisiaj po prostu nie mieliśmy jakiejś takiej mocy w sobie.
Jestem bardzo zadowolony z mojej drużyny, ponieważ założenia przedmeczowe zostały zrealizowane w stu procentach, zarówno jak w defensywie, przede wszystkim w ofensywie.
Uczulałem chłopaków, żeby, żeby do końca, do końca utrzymać koncentrację i odpowiednie zaangażowanie. Zrobili to. Fajnie wygrać mecz na inaugurację. Patrzymy do przodu, przygotowujemy się do kolejnych zawodów.
Na pewno łatwiej się gra, jeżeli obrona twardo się zderzy z przeciwnikiem, nie, nie, nie puszczają do łatwych rzutów. No i tym bardziej, że graliśmy u siebie. Kibice na pewno zawsze dorzucą swoją cegiełkę do naszych zwycięstw.
Udana inauguracja sezonu niewątpliwie pozytywnie wpłynie na mobilizację piłkarzy przed kolejnymi spotkaniami. Trener Radowiecki nie martwi się o formę i skuteczność piłkarzy, choć w meczu z Azotami Puławy mogli oni być bardziej skuteczni.
Sytuacje przestrzelone zdarzają się na najwyższym poziomie. Także broń Boże, nie mam żadnych pretensji a propos skuteczności, ponieważ chłopaki szli w każdej akcji na, na sto dziesięć procent. Także było zaangażowanie widoczne przy każdym rzucie. Nie wpadało, zdarza się.
Piłkarze ręczni z Ostrowca po pierwszej kolejce zajmują drugie miejsce w tabeli. Następnym ich przeciwnikiem będzie zespół A Z S U Uniwersytetu Warszawskiego.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.